Szanowni Państwo, zgromadziliśmy się dzisiaj na uroczystości odnowienia doktoratu pana profesora Stanisława Sołtysińskiego. W imieniu całej wspólnoty akademickiej naszej uczelni witam bardzo serdecznie pana profesora na tej podniosłej uroczystości, która jest przypomnieniem uroczystej promocji doktorskiej mającej miejsce pięćdziesiąt lat temu, a więc w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym piątym roku. Pan profesor Stanisław Sołtysiński jest zasłużonym i wybitnym uczonym, jednym z najwybitniejszych przedstawicieli nauki prawa o imponującym dorobku naukowym, obejmującym dzieła z zakresu klasycznej cywilistyki, własności intelektualnej, prawa prywatnego międzynarodowego, prawa spółek handlowych, ochrony konkurencji, międzynarodowego prawa handlowego, arbitrażu handlowego, inwestycyjnego. Szanowny panie profesorze, proszę przyjąć wyrazy wielkiego szacunku i poważania. Witamy pana profesora. Mając na względzie autorytet pana profesora, Rada Wydziału Prawa i Administracji naszego uniwersytetu na swym posiedzeniu w dniu trzydziestego czerwca dwa tysiące piętnastego roku podjęła uchwałę o odnowieniu doktoratu panu profesorowi Stanisławowi Sołtysińskiemu. Szanowni Państwo, na dzisiejszej uroczystości witam bardzo serdecznie wszystkich przybyłych gości, współpracowników i uczniów pana profesora, przyjaciół z dawnych lat, a w szczególności córkę pana profesora Anny z małżonkiem. Witam bardzo serdecznie. Serdecznie witam pana profesora Andrzeja Rzeplińskiego, prezesa Trybunału Konstytucyjnego. Witam panią profesor Małgorzatę Gersdorf, pierwszego prezesa Sądu Najwyższego. Witam pana profesora Tadeusza Erycińskiego, prezesa Sądu Najwyższego. Witam pana profesora. Witam innych sędziów Sądu Najwyższego, licznie przybyłych na dzisiejszą uroczystość. Proszę o oklaski.
Bardzo serdecznie witam pana Wojciecha Jankowiaka, wicemarszałka województwa wielkopolskiego oraz przewodniczącego Stowarzyszenia Absolwentów Uniwersytetu imienia Adama Mickiewicza w Poznaniu. Witam pana marszałka. Szukam wzrokiem, ale potwierdził swoją obecność starosta Wielkopol-, starosta powiatu poznańskiego, pan Jan Grabkowski. Szczególnie serdecznie witam panią doktor Alicję Adamczak, prezesa Urzędu Patentowego Rzeczypospolitej Polskiej, która wielokrotnie była gościem naszego uniwersytetu. Witam panią Bernadetę Kasztelan-Świetlik, wiceprezesa Urzędu Ochrony Konkurencji i Konsumentów. Witam pana Marka Furtka, prezesa Sądu Arbitrażowego przy Krajowej Izbie Gospodarczej. Witam pana profesora Macieja Gutowskiego, dziekana Okręgowej Rady Adwokackiej w Poznaniu. Pana Zbigniewa Tura, dziekana Okręgowej Izby Radców Prawnych w Poznaniu. Panią Annę Korbelę, prezes Polskiej Izby Rzeczników Patentowych. Ogromnie, z wielką radością witam pana Andrzeja Wituskiego, prezesa Towarzystwa Muzycznego imienia Henryka Wieniawskiego i byłego prezydenta miasta Poznania.